Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku będę oceniać swoje zeszyty. Ogólnie to mam tych zeszytów tylko 4, ponieważ no stwierdziłam, że ja ten filmik to trochę zamienię na ocenianie zeszytów ze szkoły. Więc mam tutaj zeszyty ze szkoły, więc brakuje mi tylko jednego zeszytu od angielskiego, ale go już nie mogłam znaleźć. Mam ten pomysł od Julki, ponieważ Julka też nagrała taki odcinek, ale chyba nie miała tam zeszytów ze szkoły, tylko miała też więcej. Ale mam 4, więc zacznijmy od pierwszego, czyli tutaj o, taki niebieski z Oxforda nam się wyłapał. I wiecie, słuchajcie, ile taki zeszyt z Oxforda kosztuje? On 7 zł kosztował i on ogólnie mi w szkole służy do tego, że jakby ćwiczę w nim, jak to się nazywało? Estetyczne pisanie. I zobacz, ja tutaj sobie przepisuję notatki z moich lekcji, czyli na przykład tu przepisałam, tu mi się nie udała, tutaj przepisywałam w piątek. I ogólnie, no to jest taki mój zeszyt do przepisywania, że jakby ćwiczę w nim pisanie estetyczne. Dobra, przechodzimy do kolejnego zeszytu. Jest to taki, słuchajcie, muszę tutaj zasłonić, bo tutaj jest moje imię, nazwisko i klasa, więc zasłaniam. I tak, więc no, z myszką Miki, po prostu. Tak wygląda z tyłu. On ma 16 kartek, a ten? A ten też ma 16. No, ten też ma 16. Więc ogólnie, słuchajcie, no fajny jest ten zeszyt. To jest mój zeszyt od polskiego. I ten zeszyt od polskiego, słuchajcie, no jakby nie wiem, o co chodzi, ale nie da się normalnie w sklepie, prawie w żadnym sklepie nie da się znaleźć zeszytów z takimi liniami, ale ja już podobno od czwartej, nie od czwartej, tylko w drugim semestrze po feriach pani mówiła, że mamy sobie przygotować, bo będziemy pisać w drugim semestrze w zeszytach z szerokimi liniami, także wiecie, już się zaczyna poważnie. O, kolejny zeszyt, tym razem my mamy jakby coś takiego w szkole, w naszej klasie, jak zeszyt od korespondencji. I tym zeszycie od korespondencji zaraz Wam pokażę na przykład, co tutaj mam. O, na przykład tutaj mam, poczekajcie. Zapisujemy tutaj po prostu takie, wiecie, po takie Rzeczy, na przykład wklejamy jakieś informacje albo zapisujemy jakieś ważne informacje, na przykład też zapisujemy tutaj na przykład wiadomości o jakimś zebraniu. W sensie, no, nie wiem, jak teraz będzie, bo mam nową panią, bo moja pani wychowawczyni była chora. Dobra, nie będę się już rozgadywać. I ostatni zeszyt. Jest jaki krótki będzie ten odcinek. I ostatni zeszyt, jaki mam, czekajcie, wyciągnę z niego, bo tutaj wsadziłam tutaj coś takiego, nie wiem, takie do drapania od koleżanki. Jest to zeszyt od matmy. Tutaj mogę wam pokazać, bo jakby nie wiem, czemu to zamazałam. Bo tutaj mam podpis w środku. O tu, ale wam go nie pokażę. Więc tak, no to jest mój zeszyt od tego. Od matematyki. Jest to zeszyt z hajhają. Ej, nie powiedziałam wam, ile tamten ma kartek. On ma chyba 30 kartek. Tak. 30 kartek i 30 kartek. 36? Nie wiem, ile mam kartek. Więc tak, podsumujmy sobie wszystkie. Zeszyt do ćwiczenia, estetycznego pisania, zeszyt od polskiego, zeszyt korespondencji i zeszyt z matmy. To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie takich więcej, na przykład ze wszystkimi moimi zeszytami, to wbijajcie na moje społeczności, bo tam właśnie będę robiła głosowanie, jaki odcinek mam nagrać następny.